Dziękuję bardzo. Proszę teraz o zabranie głosu panią prezydent Ostrowa Wielkopolskiego Beatę Klimek.
Szanowni Państwo, w 73. rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego spotkaliśmy się na najstarszej ostrowskiej nekropolii przy grobie Wincentego Juliana Broniwój-Orlińskiego, wielce zasłużonego człowieka, oficera Armii Krajowej, uczestnika powstańczych walk z 1944 roku, a jednocześnie honorowego obywatela miasta Ostrowa Wielkopolskiego. I kiedy słuchałam wystąpienia mecenasa Nowakowskiego, kiedy słuchałam wystąpienia przewodniczącego Laraczyka, pomyślałam sobie, jak niezwykłym miastem jest Ostrów Wielkopolski. Jak niezwykłym miastem, skoro mamy takich honorowych obywateli. Jak niezwykłym miastem, skoro to właśnie Ostrów Wielkopolski stał się tą ostatnią podróżą mecenasa Orlińskiego. Szanowni Państwo, ale nasze myśli i uczucia kierujemy dziś jednak także pod adresem wszystkich rodaków, którzy 73 lata temu w okupowanej Warszawie stanęli do nierównej walki z hitlerowskimi Niemcami. Te 63 dni Powstania Warszawskiego były nie tylko walką o wolność, ale przede wszystkim walką o godność, walką o człowieczeństwo. I choć zdania na temat zasadności Powstania Warszawskiego, o czym mówił pan dyrektor, będą pewnie jeszcze długo podzielone, to nie ma dziś najmniejszych wątpliwości co do tego, że ówczesne społeczeństwo z tej właśnie godności i człowieczeństwa było coraz bardziej odzierane, a wręcz ich pozbawiane. Po blisko 5 latach od wybuchu straszliwej i pełnej cierpienia wojny przyszedł krytyczny moment, w którym powiedziano dość. Dość nieludzkim praktykom, dość terrorowi, życiu w nieustannym strachu, życiu w lęku. Dość okrutnym prześladowaniom, torturom i poddawaniu się wyrokom śmierci. Dla wielu granica psychicznej wytrzymałości została przekroczona, co obwieściła godzina W. Osamotniona stolica przez 63 dni stawiała heroiczny opór nieporównywalnie lepiej uzbrojonej armii Hitlera. Po cichej zgodzie Stalina brutalnie stłamszono ostatni z polskich narodowo-wyzwoleńczych zrywów. To w ciągu tych 63 dni powstańcy pokazali światu, jak wysoko nad Wisłą ceni się wolność. I mimo że w okresie PRL-u z Powstania Warszawskiego usiłowano uczynić temat tabu, dziś historia słusznie oddaje hołd jego bohaterom. Oni przecież wcale nie walczyli o zaszczyty i spektakularne trofea.
Stawką sierpnia 1944 roku była bowiem godność człowieka. I za tę godność człowieka młodzi 16-, 17-, 18-letni ludzie oddali swoje życie. Ta sama godność, która dzisiaj jest dla nas czymś tak naturalnym, powszechnym i oczywistym. Oni stanęli w jej obronie także dla nas, potomnych. Pamiętajmy o tym zawsze. Chwała bohaterom. Cześć ich pamięci.